Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Battlefield cztery Multiplayer. No i dzisiaj sobie gramy na zaporze na Mekongu. Także respawn. Niech się teksturki wczytają, <laughs> haha, lo, nie, jak to mi niszczy po prostu. No jeszcze tak, jeszcze mnie zabij, kurwa. O, no tak, o, teksturki się wczytały, super. Super w czas. Mm, dobra. To co, idziemy się zemścić, tak? Już pewnie już go ktoś pomścił, także. O, tu sobie ktoś biegnie. Jakiś szkaradny pan. Eliminacja drużyny, no, naprawdę duża drużyna. Nie powiem. O, przejmujemy już ostatni punkt. Wow, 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 tutaj już było ostro. No i nie ma co robić. O, przejmują ktoś D. Ktoś przejmuje D. Cóż to za hardcore. Tam jest gdzieś. O, zleciał, no. No i się naprzejmował, no. Szalony typ. Ale on tu ma gdzieś respawn. A, dobra, to jest nasz, okej. No to tak jak powiedziałem, nie ma co robić. O, vote next map. A mnie to już nie dotyczy, ponieważ dzisiaj już dziesiąty film. Dzisiaj jest dla mnie trzynastego lipca, dla was już pewnie dawno jest sierpień.
Także, no pozdrawiam. To już dla mnie dzisiaj ostatni film, dziesiąty film, no jedenasty, bo pierwszy się spieprzył. O, przejmują A. Kurczę, tu jest jebuś, to sobie go podpierdzielę. I podskoczymy na A. Bo tam jakiś hardcore próbuje to przejąć. I to od strony naszego spawnu. Oho. Zaczyna się pokazówka mojej, mojej jazdy. Teraz cały ich team się spawni na punkcie A, już to widzę po prostu. Te chmary ludzi stąd wypływające, trzeba się tym zająć. O, chciałem akurat wejść w te drzwi, super. O, spojrzałem się na ten granat, ale kątem oka zobaczyłem, że on tutaj biegnie. Hmm, nie przejmuje się. Podejrzane, podejrzane. O, łała. No i ktoś tutaj sobie czekał na mnie. Nawet ktoś w liczbie mnogiej. Dwóch ktosiów. No i co? No, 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 po, po zabawie znowu, no. Jezu, jestem odwrócony akurat do dupy strony, no. Przekręciłbyś się, gościu.
Właśnie zneutralizowaliśmy cel Alfa.
O, dobrze, dobrze, dobrze. F dwa. Przemknął jak burza.
Kontrolujemy cel Alfa.
No, tak jak powiedziałem. Nie ma teraz co robić. Eee, jak on to zrobił? Że on tak szybko padł. Noktowizor termo.
Widzę wrogiego snajpera, nadpływa was blisko.
Czołgi, cały syf tutaj jest. Chodźcie, kampimy na ich spawn. Zabity. Weź to śkier... What? Mówiłem, weź to kierownica, ale no... Po polsku to oni raczej ledwo by coś zrozumieli.
Co on robi? Ale wróciłem na swoją pozycję i to jest ważne.
Cel Delta został utracony.
Delta? Tam? Aż, aż tam? Się zapędzili? Oj, betę przejmują. Brawo, przepraszam, brawo. No rusz się coś, bo przecież nas zdejmą ze snajperki, no. Czy zabrali D totalnie?
Do wszystkich, cel Delta został przejęty.
On, on, on tylko definitywnie myśli o sobie. No, no, no. Nie mogę się prze... Wow. Tak jak powiedziałem, no cholera nie ma co robić. Czwórka. Chłopie slash cztery. Czy nawet backslash, ja nie wiem, który jest slash, który jest backslash. Trójka. Super. Eee, a ja powiem dwójka. Kurwa, powiedziałem to w, ze w zespole.
Wrogi transporter na wschód od waszych pozycji. Zabrali swój pojazd?
O, z tego nawet nie dostaję. No super się przekręciłeś w czas, powiem ci. No nie, no, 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 ach no. I jestem ciekaw, co wygrało.
Do wszystkich, dowódca połączone.
Nie, myślałem, że to coś chodzi, ale jednak nie. Chodzi. Tu sobie coś wybuchło.
Zaczekaj, podrzuć mnie. Zauważyłem pojazd wroga na wschód od was blisko.
Tu coś pięknie jechało. Dokładnie w czasie przeszłem. No przekręć się, no. Jezu. Z takim strzelaniem.
Wygląda na to, że macie tam czołg. Czołg na kierunku wschodnim.
Ło, ktoś mi przejmuje C. Trzeba to sprawdzić. O. Chyba przejmowanie się jego skończyło właśnie.
Dzięki!
No i dobra, no. O kurczę, jakiś snajper. Z tyłu? No way.
Dziękuję.
I cała runda nie wiadomo co robić. I to już zaraz koniec. Czyli będzie dziesięć minut takie. Dobra, spoko. Nie moja wina, że tak grali.
Do wszystkich drużyn jest zrzut zaopatrzenia. Widzę czołg nieprzyjaciela na wschód od waszej pozycji.
Hmm, param, param. No tutaj niby coś się dzieje, ale no co to jest, jak oni są zablokowani w spawnie.
Wracaj tu do nas! Już!
Jezu, już nawet go nie zabiłem. Tamten też szalony. Patrzcie, on przejechał, no. Jak wy jeździcie? Jak wy do niego strzelacie nawet, no.
Sprawdźcie mapę, wykonano zrzut pojazdu.
O. Liczyłem, że nie zabiję go na strzała. Cóż mogę powiedzieć, no masakra razy tysiąc, no. Tak bardzo przybici to nigdy takiej nie grałem nawet tej rundy. O, rozwalili mi już. Tutaj sami snajperzy. Jest chyba pierwszy mój kill. I to eliminacja... A nie, nawet nie pierwszy, przecież już miałem. Czo ja gadam, czo ja gadam. Koniec, tak. Normalnie jedenaście dwanaście minut. O, fuck. Dobra, cóż, miałem staty na plus, miałem staty na plus. Nudna runda, bo nudna runda. Ale no tak wyszło. Eee, także co, to byłoby na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Łapeczka do góry, jeżeli się odcinek podobał. Mm, kolejny awans jakiś tutaj w łodziach szturmowych, którymi w ogóle nie pływam, bo uważam, że, że są zbyt O P. A dzisiaj się po prostu tak nawinęła, prawda? Eee, także do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!